Witam Was serdecznie, tych wszystkich, co są tu po raz pierwszy, a również moich stałych słuchaczy. Moja audycja nosi tytuł Prawda krok po kroku. Z tej strony Piotr Iwański i jestem autorem tej audycji. Cieszę się, że dołączyliście do mnie, by wspólnie odkrywać prawdę, krok po kroku. W każdym odcinku staram się poruszać tematy, które angażują nasze umysły i serca, szukając odpowiedzi na pytania, które często sobie zadajemy. Mam nadzieję, że znajdziecie tu wartościowe informacje i inspiracje do dalszych refleksji. Dziękuję, że jesteście ze mną. Zaczynajmy. W tym odcinku przyjrzymy się serii pod tytułem Kryminalna Wiedza, rozkładając ją na czynniki pierwsze, by lepiej zrozumieć, co naprawdę się za nim kryje. Adwokat rodzinny to specjalista w dziedzinie prawa rodzinnego, który zajmuje się sprawami dotyczącymi małżeństw, rozwodów, opieki nad dziećmi, alimentów, adopcji oraz innych kwestii związanych z relacjami rodzinnymi. Jego rola polega na doradzaniu i reprezentowaniu klientów w sprawach, które często mają głęboki emocjonalny wymiar. Adwokat rodzinny musi posiadać szeroką wiedzę prawniczą, doskonałe umiejętności interpersonalne oraz empatię, aby skutecznie wspierać swoich klientów w trudnych sytuacjach. Droga do zostania adwokatem rodzinnym jest długa i wymagająca. Po ukończeniu studiów prawniczych kandydat musi odbyć aplikację adwokacką, która trwa trzy lata. W trakcie aplikacji przyszły adwokat zdobywa praktyczne doświadczenie, pracując pod nadzorem doświadczonych prawników. Następnie musi zdać egzamin adwokacki, który sprawdza jego wiedzę teoretyczną oraz umiejętności praktyczne. Po uzyskaniu uprawnień adwokata można specjalizować się w prawie rodzinnym, co często wymaga dalszego kształcenia i zdobywania doświadczenia w tej dziedzinie. Praca adwokata rodzinnego jest bardzo zróżnicowana i obejmuje wiele różnych obowiązków, takich jak reprezentowanie klientów w sądzie. Adwokat rodzinny reprezentuje klientów na różnych etapach postępowania rodzinnego, od przygotowania pozwu, przez rozprawy sądowe, aż po apelację. Jego zadaniem jest zapewnienie, że interesy klienta są odpowiednio bronione. Przygotowanie dokumentów prawnych. Adwokat rodzinny sporządza i przegląda dokumenty prawne, takie jak pozwy, wnioski, umowy i inne pisma procesowe. Negocjacje i mediacje. Adwokaci rodzinni często prowadzą negocjacje między stronami sporu, dążąc do osiągnięcia porozumienia bez konieczności angażowania sądu.
Mediacje mogą być skutecznym sposobem na rozwiązanie konfliktów w sposób mniej formalny i kosztowny. Porady prawne. Adwokat rodzinny udziela także porad prawnych swoim klientom, informując ich o ich prawach, obowiązkach oraz dostępnych opcjach prawnych. Może to obejmować doradztwo w sprawach dotyczących rozwodów, opieki nad dziećmi, alimentów i innych kwestii rodzinnych. Wspieranie klientów emocjonalnie. Adwokat rodzinny często pełni rolę wsparcia emocjonalnego dla swoich klientów, pomagając im radzić sobie z trudnymi emocjami i stresem związanym z procesem prawnym. Praca adwokata rodzinnego niesie ze sobą wiele wyzwań. Oto niektóre z nich. Stres i presja emocjonalna. Sprawy rodzinne są często bardzo emocjonalne i stresujące dla klientów. Adwokat rodzinny musi być w stanie pracować pod presją, zapewniając jednocześnie wsparcie swoim klientom. Złożoność spraw. Sprawy rodzinne są często bardzo złożone i wymagają dogłębnej analizy oraz zrozumienia przepisów prawnych. Adwokat rodzinny musi być na bieżąco z najnowszymi zmianami w prawie i orzecznictwem. Etyka zawodowa. Adwokaci rodzinni muszą często podejmować trudne decyzje etyczne, balansując między obroną interesów klienta a przestrzeganiem zasad etyki zawodowej. Oczekiwania klientów. Klienci często mają wysokie oczekiwania wobec swoich adwokatów, licząc na szybkie i korzystne rozwiązanie ich problemów. Adwokat rodzinny musi umieć zarządzać tymi oczekiwaniami, jednocześnie dążąc do osiągnięcia najlepszych możliwych wyników. Konflikty interpersonalne. Adwokat rodzinny musi często radzić sobie z konfliktami interpersonalnymi między stronami sporu, co wymaga umiejętności mediacji i negocjacji. Adwokaci rodzinni odgrywają kluczową rolę w systemie sprawiedliwości. Ich praca zapewnia, że spory rodzinne są rozstrzygane zgodnie z prawem, a prawa i obowiązki stron są odpowiednio chronione. Adwokat rodzinny jest nie tylko obrońcą swojego klienta, ale także strażnikiem zasad praworządności i sprawiedliwości. Jego praca pomaga zapobiegać nadużyciom, gwarantując, że każda osoba ma prawo do rzetelnego procesu i obrony. Aby lepiej zilustrować znaczenie pracy adwokata rodzinnego, warto przyjrzeć się kilku słynnym sprawom rodzinnym, które zyskały rozgłos medialny i miały ogromny wpływ na system prawny. Sprawa Anny i Roberta D.
Głośny rozwód znanej pary celebrytów, który pokazał, jak skomplikowane mogą być sprawy dotyczące podziału majątku i opieki nad dziećmi. Sprawa o opiekę nad dziećmi Angeliny Jolie i Brada Pitta. Międzynarodowy spór o opiekę nad dziećmi, który przyciągnął uwagę mediów i pokazał, jak ważne jest znalezienie najlepszego rozwiązania dla dobra dzieci. Sprawa adopcji przez pary jednopłciowe. Wielu adwokatów rodzinnych walczyło o prawa do adopcji dla par jednopłciowych, co miało ogromny wpływ na rozwój prawa rodzinnego i ochronę praw człowieka. Codzienna praca adwokata rodzinnego może obejmować spotkania z klientami w celu omówienia szczegółów sprawy i strategii działania, sporządzanie i przeglądanie dokumentów prawnych, takich jak pozwy, wnioski, umowy i inne pisma procesowe, analizowanie przepisów prawnych i orzecznictwa, aby móc skutecznie doradzać swoim klientom i reprezentować ich przed sądem, reprezentowanie klientów na rozprawach sądowych, przesłuchaniach i mediacjach, prowadzenie negocjacji z przeciwnikami procesowymi, dążąc do osiągnięcia porozumienia bez konieczności angażowania sądu. Adwokat rodzinny musi być elastyczny, gotowy do szybkiego reagowania na zmieniające się okoliczności i zawsze przygotowany do obrony interesów swojego klienta. Podsumowując, zawód adwokata rodzinnego jest jednym z najważniejszych i najbardziej wymagających zawodów prawniczych. Adwokat rodzinny musi posiadać szeroką wiedzę prawniczą, umiejętności analityczne i retoryczne, a także umiejętność radzenia sobie z trudnymi sytuacjami i oczekiwaniami klientów. Jego praca jest kluczowa dla zapewnienia sprawiedliwości i ochrony praw osób i rodzin w systemie prawnym. Adwokat prawa pracy to specjalista w dziedzinie prawa pracy, który zajmuje się sprawami dotyczącymi relacji zatrudnienia, umów o pracę, sporów pracowniczych, dyskryminacji w miejscu pracy, mobbingu oraz innych kwestii związanych z zatrudnieniem. Jego rola polega na doradzaniu i reprezentowaniu klientów, zarówno pracowników, jak i pracodawców, w sprawach dotyczących prawa pracy. Adwokat prawa pracy musi posiadać szeroką wiedzę prawniczą, doskonałe umiejętności analityczne oraz zdolność do negocjacji i mediacji. Droga do zostania adwokatem prawa pracy jest długa i wymagająca. Po ukończeniu studiów prawniczych kandydat musi odbyć aplikację adwokacką, która trwa trzy lata. W trakcie aplikacji przyszły adwokat zdobywa praktyczne doświadczenie, pracując pod nadzorem doświadczonych prawników. Następnie musi zdać egzamin adwokacki, który sprawdza jego wiedzę teoretyczną oraz umiejętności praktyczne.
Po uzyskaniu uprawnień adwokata można specjalizować się w prawie pracy, co często wymaga dalszego kształcenia i zdobywania doświadczenia w tej dziedzinie. Praca adwokata prawa pracy jest bardzo zróżnicowana i obejmuje wiele różnych obowiązków, takich jak doradztwo prawne dla pracowników i pracodawców. Adwokat prawa pracy doradza swoim klientom w zakresie prawa pracy, pomagając im zrozumieć i stosować przepisy prawne dotyczące zatrudnienia. Przygotowanie i analiza umów o pracę. Adwokat prawa pracy sporządza i przegląda umowy o pracę, dbając o to, aby były one zgodne z przepisami prawa i chroniły interesy klienta. Reprezentowanie klientów w sporach pracowniczych. Adwokat prawa pracy reprezentuje pracowników i pracodawców na różnych etapach postępowania sądowego, od przygotowania pozwu, przez rozprawy sądowe, aż po apelacje. Negocjacje i mediacje. Adwokaci prawa pracy często prowadzą negocjacje między stronami sporu, dążąc do osiągnięcia porozumienia bez konieczności angażowania sądu. Mediacje mogą być skutecznym sposobem na rozwiązanie konfliktów w sposób mniej formalny i kosztowny. Rozwiązywanie kwestii dotyczących mobbingu i dyskryminacji. Adwokat prawa pracy pomaga swoim klientom w przypadkach mobbingu, dyskryminacji i innych nieprawidłowości w miejscu pracy, dążąc do zapewnienia sprawiedliwości i ochrony praw pracowników. Praca adwokata prawa pracy niesie ze sobą wiele wyzwań. Oto niektóre z nich. Szybko zmieniające się przepisy. Prawo pracy jest dziedziną, w której przepisy często ulegają zmianom. Adwokat prawa pracy musi być na bieżąco z najnowszymi regulacjami, aby móc skutecznie doradzać swoim klientom. Złożoność spraw. Sprawy dotyczące prawa pracy są często bardzo złożone i wymagają dogłębnej analizy oraz zrozumienia przepisów prawnych. Adwokat prawa pracy musi być na bieżąco z najnowszymi zmianami w prawie i orzecznictwem. Oczekiwania klientów. Klienci często mają wysokie oczekiwania wobec swoich adwokatów, licząc na szybkie i korzystne rozwiązanie ich problemów. Adwokat prawa pracy musi umieć zarządzać tymi oczekiwaniami, jednocześnie dążąc do osiągnięcia najlepszych możliwych wyników. Etyka zawodowa. Adwokaci prawa pracy muszą często podejmować trudne decyzje etyczne, balansując między obroną interesów klienta a przestrzeganiem zasad etyki zawodowej.
Konflikty interpersonalne. Adwokat prawa pracy musi często radzić sobie z konfliktami interpersonalnymi między pracownikami a pracodawcami, co wymaga umiejętności mediacji i negocjacji. Adwokaci prawa pracy odgrywają kluczową rolę w systemie sprawiedliwości. Ich praca zapewnia, że relacje zatrudnienia są zgodne z przepisami prawa, a prawa i obowiązki pracowników oraz pracodawców są odpowiednio chronione. Adwokat prawa pracy jest nie tylko obrońcą swojego klienta, ale także strażnikiem zasad praworządności i sprawiedliwości. Jego praca pomaga zapobiegać nadużyciom, gwarantując, że każda osoba ma prawo do rzetelnego procesu i obrony. Aby lepiej zilustrować znaczenie pracy adwokata prawa pracy, warto przyjrzeć się kilku słynnym sprawom, które zyskały rozgłos medialny i miały ogromny wpływ na system prawny. Sprawa Walmart Stores Incorporated v. Dukes. Sprawa dotyczyła dyskryminacji płciowej w jednym z największych przedsiębiorstw na świecie. Wyrok w tej sprawie miał ogromne znaczenie dla interpretacji przepisów dotyczących dyskryminacji w miejscu pracy. Sprawa McDonald's. Wieloletni proces pracowników McDonald's przeciwko swojemu pracodawcy w sprawie warunków pracy i płacy zwrócił uwagę na kwestie związane z minimalnym wynagrodzeniem i prawami pracowników w sektorze usług. Sprawa Google. Konflikt dotyczący równości płac i warunków pracy w Google pokazał, jak ważne są przepisy dotyczące równouprawnienia i niedyskryminacji w nowoczesnych przedsiębiorstwach technologicznych. Codzienna praca adwokata prawa pracy może obejmować spotkania z klientami w celu omówienia szczegółów sprawy i strategii działania, sporządzanie i przeglądanie dokumentów prawnych takich jak umowy o pracę, regulaminy wewnętrzne, pozwy, wnioski i inne pisma procesowe, analizowanie przepisów prawnych i orzecznictwa, aby móc skutecznie doradzać swoim klientom i reprezentować ich przed sądem, reprezentowanie klientów na rozprawach sądowych, przesłuchaniach i mediacjach, prowadzenie negocjacji z przeciwnikami procesowymi, dążąc do osiągnięcia porozumienia bez konieczności angażowania sądu. Adwokat prawa pracy musi być elastyczny, gotowy do szybkiego reagowania na zmieniające się okoliczności i zawsze przygotowany do obrony interesów swojego klienta. Podsumowując, zawód adwokata prawa pracy jest jednym z najważniejszych i najbardziej wymagających zawodów prawniczych. Adwokat prawa pracy musi posiadać szeroką wiedzę prawniczą, umiejętności analityczne i retoryczne, a także umiejętność radzenia sobie z trudnymi sytuacjami i oczekiwaniami klientów.
Jego praca jest kluczowa dla zapewnienia sprawiedliwości i ochrony praw pracowników oraz pracodawców w systemie prawnym. Jeśli spodobało się Wam to, co tu tworzę, zapraszam do kliknięcia przycisku obserwuj oraz wyrażenia oceny za pomocą ilości gwiazdek. Będzie mi miło, jeśli zaznaczycie pięć gwiazdek. Z góry dziękuję z całego serducha. Aby nie przegapić nowych odcinków, kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z najnowszymi treściami, które dla Was przygotowuję. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne i motywuje mnie do dalszej pracy. Do usłyszenia już niedługo w moim kolejnym odcinku. Trzymajcie się i bądźcie gotowi na kolejne niezwykłe odsłony kryminalnych historii z Polski, Europy lub świata, a może kryminalna wiedza lub kryminalne zbrodnie historii. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie.